Siemanko, z tej strony scyxon i czym z World of Tanks. Kolejna, widzowie, wojna, jak zawsze. I P Z coś tam. E, trójka J. E, no. E, mapa w miarę fajna. Oj, a to chyba nie w nas. Znaczy to sojusznicy byli. Tam jest czołg lekki. O! Nie trafiłem. Oni nie zauważyli mnie. Teraz będzie strzelał we mnie. Jezu, jak on ma zeza. Trzeba poczekać. Co? Przecież go trafiłem. O! A to mamy problem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No nie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A, widzowie, bo za mało nas jest.
Tym go nie pokonamy.
Aha. Wezmę sobie inne, inną, inne ammo. Dobra, ono jest mocniejsze, to już widzę.
Tym go nie pokonamy.
A. No on jest jakiś... To już czwórka, no. Aha. No ja mam... Ja też mam czwórkę. Dobra, nieważne. No nie. Trochę wyżej trzeba. Pocisk opadnie. Jezu.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jezu, jakiego ja mam zeza. O!
W dziesiątkę.
W końcu.
Trochę, trochę tam. No nie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No jest. O! Niszczyciel. Krytyczne.
Przeciwnik oberwał! Tym go nie pokonamy.
Przebito. O nie. My już wiem, co się święci ze tymi. Czemu on ucieka? No to mamy deda. To ja mam deda.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
No dobra. Jezu, jakiego ja mam zeza.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Gąsienica naprawiona! Kierowca dostał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ja mam dwa H P.
Tym go nie pokonamy. Już po nas!
Nie miałem co zrobić, no. Trzech było. Nawet gdybym nie miałem jak ich zabić. Bo mnie już z tyłu robił. Dobra, nie jest źle. No ale to już będzie przegrana, to już widać. A ten po lewo. Ale dobra, ładnie go czyści. No i mu znikł.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Rykoszet. Krytyczne i koniec. No widzowie, nie wyszło. Bo ten co robi w ogóle, jak on deda już. Co? On jedzie przejąć bazę, bo to jest ostatnia deska ratunku chyba.
O nie. No i gąsienica go. No.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
No nie ma co już zrobić. Samemu na większość, na połowę graczy, no to no. Zagram sobie kolejną rundę z tym yy, z P Z-em. I oby już by było lepiej, ale i tak jest zawsze coś mniej do następnego, do piątki. Bo no, każda runda to jest już mniej. No. Dobra. Mur chiński. Yy, nie, a jest beznadziejnie. Z szóstkami gramy. Okej, na pewno wygramy. Jezus Maria. Szóstki. No to mamy, widzowie, szybkiego deda. Nie ma dział samobieżnych. To chyba lepiej, jak nie ma dział samobieżnych. Dobra, jadę tam. Może tam nikt nie pojedzie. Nie, tam nikt nie jedzie, to ja też tam nie jadę. Bo samemu to nie ma sensu tam jechać. Lepiej jechać razem, bo można więcej działać. Ała. No widzowie, tutaj to... No to jadą. Większość w sumie pojechała. No, wygląda to w miarę dobrze. Ale go wyprzedziłem. Już pozycja przygotowania się do strzału. Tutaj po lewo ktoś jest i po prawo są. Yy, no. To jest za, za nisko dla mnie.
Dobra. Oho, zauważyli mnie. Co ja zrobiłem? Dobra. To był błąd. Dobra, teraz musi on wyjechać. Raczej nie wyjedzie, bo się boi. Dobra, tam pojadę mu pomóc. Zjeżdżaj. Ała. Je, tam był. Widziałem go. Tam jest trzech, ja nie mam jak wyjechać. Dobra, tutaj. Szybki przejazd. Oho, zauważyli nas. No i super. Ostrzeliwują. Dobra.
Oberwaliśmy z wozu!
Oj. Było ładnie. Ale się skończyło to ładnie. Gdzie on jedzie? Dobra, widzowie, sobie wezmę z, z Tuga i sobie z Tugiem pojadę. Bo on też go trzeba wykorzystać jakoś, a nie, że tylko będę P Z-em grał. I trochę tym czołgiem pogram, który ma dużego zeza. A tutaj muszę dać te rzeczy. Apteczka, zastosuj. Yy, duży zestaw naprawczy, zastosuj. I jeszcze automatyczny system gaszenia. Zastosuj. Czy wyposażeniu coś trzeba? Co to robi? Co to jest? O! Do szybkości. No to by się przydało. Ulepszone. Sobie wezmę to. Zastosuj.
Bo on ma słabego cela i to już się przekonałem i to nie raz. Bo no, ciężko z nim, z nim jest. Jest dobry, jak trafi, to na dwa szoty. Ale jak ciężko jest to pierwsze wykonać, czyli trafić. Z tego, że nie trafię. Znaczy, że, że nie trafię, to nawet nie zabiorę H P. A tak ma coś plus do celowania. dwadzieścia. A i widzę, może nie wiem, czy już pytałem się, czy nie, czy chcecie powrót World of Warship. Jeszcze i tak będzie ankieta, więc no. Gdzie jedziemy? Pole, wioska. Wioska by była chyba w miarę dobra dla mnie. Jak można tak marnować amunicję? Tutaj. Yy, no. Tam jest burza. Oby ta burza nas nie dopadła, bo będą problemy. W sumie jeszcze nie grałem w trakcie burzy, więc fajnie było się przekonać, jak to jest, żeby wiedzieć. Ale ten Stiuk wolno je, je, jedzie, no. Krzaczki szybko. Tam jest chyba tornado. A to tornado zarąbiście wygląda. Tam jest. Na wysoko oni są. Trzeba jakoś ich trafić, bo zaraz nas powykrywają i będzie tyle z nas. Tutaj. Tam jest za domkiem. Tu obraca się. On musi wyjechać. On nie wyjedzie. Wyjedzie. No, musiał stanąć. No jego nie wiem, jak trafić, bo mi stanęli.
Tamto to porażka, no to to wiadomo. Tamtego nie mogę. Jakoś próbuję się tam dostać, w tamto miejsce. Tak, wiecie, żeby było bezpiecznie, żebym mógł trafić. Dobra, szybko wyjeżdżamy. Dobra, wykrył mnie. No i zniszczenie. No widzowie, i tak przyjechałem na ostatnie, jakby trafiłem go na ostatnie ten, yy, osiłki H P. No ale wiecie, do punktu zawsze się coś liczy. Więc no. Oj. Oj. Problemy.
W dziesiątkę.
Nie przebito, ale coś trafiłem. O, było blisko. O, nie możemy tak wyjechać chyba. Uuu, dobra. Ała. Ucieczka.
Gąsienica naprawiona.
<clears throat> Nie ma sensu. No i koniec. Jakie mamy działa samobieżne? Jedno, A, no.
Kierowca dostał.
A było blisko i by go rozwalił. A drugie działo jest tutaj. No, w miarę dobra pozycja. No, tu raczej też będzie przegrana. Tu wszystko jeszcze jest możliwe.
Kierowca zginął. Stoimy.
Zginął.
Tylko miał stać, a może się uleczył? Tutaj... Nie, to już, widzowie, ta runda to jest przegrana. No i cyk. A dostał. Jeszcze jednego zabiję. On to musi zrobić. O, i już trzech go zajechało. No nic. No nie wyszło. Mogło być lepiej. To też było to, że oni też mieli przewagę y, wysokości. O, super. Yy, P Z, ale sobie naładuję ammo. Wezmę tyle. Tego wezmę tyle. No i zastosuj. Jezu, jakie to jest drogie. Bitwa. No. I oby teraz wyszło, bo no chyba jeszcze w tym odcinku nic, żadnej rundy nie wygra, nie wy ten, nie wygrałem żadnym czołgiem. No musi teraz wyjść, bo trzeba sobie trochę punktów narobić. O. Cichy brzeg. No już zaraz nie będzie taki cichy. A w ogóle grillem, grillem mogę sobie zagrać na kiełbaski. Później. Bo dawno nim nie grałem. Z piątkami gramy, okej.
Yy, tam sobie pojadę. Tam gdzie gracze, tam ja. Albo do miasta. Nie, nie ma sensu. Samemu do miasta nie ma sensu, bo w mieście musi być więcej osób. Bo miasto jest bardziej takie na okr-, na okrążenie kogoś. No i pojechał sam. Mało nas jest, pięciu ze mną. Mogło być nas więcej, a też mogło być nas y, mniej. O, już wycofuję, zauważył to, że popełnił błąd. O! To jeszcze nasza armatka. Trzeba wykryć go. O, jest. Dobra, nietrafiony. Na dół, na dół, na dół. Yy, wyjedź. Chcę jego antenkę tylko. Ich działo samobieżne ma słabego cela. Chyba. O, wykryli mnie. O! Nie tak, nie ma słabego cela, ja żartowałem z tym celem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No niestety nie zarysował. Nie było.
Tym go nie pokonamy.
Oj.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O nie, widzowie, problemy, no nie.
Może się zerwać w każdej chwili. Straciliśmy ładowniczego. Weszło jak w masło. Przeciwnik
No nie miałem co zrobić. Ale prawie zabiłem. Aha, to się nie dziwię, że nie miałem co zrobić, jak większość sojuszników stało z tyłu. On też tu nie ma ten, ten, nie ten, nie ten, ten. Też nie ma co zrobić.
No tutaj nie, tutaj też to nie ma sensu zbytnio. No też już będzie przegrana. Jak nic, to będzie przegrane, widzowie, ja już to widzę. Dobra, widzowie, grillem zagramy sobie w następnym odcinku, a to by było tyle z tego odcinka, to zostawiajcie suba, łapkę i łącznik to pozdro.